Hyronek złodziej, mistrz kradzieży, nikt go w mieście nie doścignie. Wciąż się śmieje w biegu, sprytny, szybki niczym cień. Zawsze znika w mroku, Hyronek złodziej, w mieście szeptem idzie krok po kroku. Hyronek nocą działa, gdy księżyc świeci jasno, skacze po dachach cicho, bezszelestnie, lekko z klasą. Każda kradzież to jest sztuka, żaden skarb nie umknie mu. Kieszenie pełne złota, wciąż się śmieje, już mam tu. Hyronek złodziej, mistrz kradzieży, nikt go w mieście nie doścignie, wciąż się śmieje w biegu, sprytny, szybki niczym cień, zawsze znika w mroku. Hyronek złodziej w mieście szeptem idzie krok po kroku. W dzień go nie rozpoznasz, w tłumie zwykły człowiek, lecz gdy zapada zmrok, Hyronek wkracza w obieg, pewien chód i pewne ręce zamek każdy otworzy. Nie ma miejsca, gdzie nie wejdzie, każdą fortunę stworzy. Hyronek złodziej, mistrz kradzieży, nikt go w mieście nie doścignie, wciąż się śmieje w biegu, sprytny, szybki niczym cień, zawsze znika w mroku. Hyronek złodziej w mieście szeptem idzie krok po kroku. Mówią o nim legendy, opowieści nieskończone. Hyronek to mistrz prawdziwy, w swym fachu niezrównany. Straż miejska go szuka, lecz nigdy go nie znajdzie, bo Hyronek złodziej sprytny, zawsze o krok dalej. Hyronek złodziej, mistrz kradzieży, nikt go w mieście nie doścignie, wciąż się śmieje w biegu, sprytny, szybki niczym cień, zawsze znika w mroku. Hyronek złodziej w mieście szeptem idzie krok po kroku. Kiedy noc zapada cicho, wszyscy śpią spokojnie. Hyronek działa wtedy, gdy jest najciemniej spokojniej. Choć to złodziej, mówią o nim z lekką sympatią, bo Hyronek to postać, co z legendą się splata. Hyronek złodziej, mistrz kradzieży, nikt go w mieście nie doścignie, wciąż się śmieje w biegu, sprytny, szybki niczym cień, zawsze znika w mroku. Hyronek złodziej w mieście szeptem idzie krok po kroku.